Czy warunki gospodarcze pozwalają inwestorom na spokojne myślenie o komercjalizacji swoich obiektów? Czy ten czynnik ryzyka zwiększył się w ostatnich kwartałach, czy pozostaje na tym samym poziomie?
Znaczy, jeżeli chodzi o czynnik ryzyka, to on wydaje się być na dość stabilnym poziomie. Jednak tutaj wpływ mają bardzo różne czynniki. Tutaj też Europa, Unia Europejska ma duży wpływ. Trzeba wziąć pod uwagę, że na przykład w sektorze nieruchomości takich handlowych duże znaczenie mają sieci handlowe międzynarodowe. Jeżeli chodzi o biura, to są też korporacje międzynarodowe. Więc jest ten problem, że efekt tutaj obserwowany w Polsce może być częściowo wynikiem czegoś, co się dzieje za granicą. Jest to znacznie bardziej skomplikowany i bardziej złożony proces dla inwestora niż po prostu na rynku nieruchomości mieszkaniowych, gdzie obserwuje, powiedzmy, poszczególny segment rynku, poszczególne miasto i jest w stanie lepiej przewidzieć.
Do tej pory o Polsce mówiło się jako o zielonej wyspie. Czy ten mit, na którym dosyć dobrze udało, na którym udało nam się wygrać ostatnie 2-3 lata, nadal będzie nam pomagał? Czy ta zielona wyspa zatonie, ten mit prysnie?
Znaczy, ja bym tego nie nazywał mitem, tylko faktem, tak? Bo czyste liczby pokazują, że mamy wzrost, gdzie inni mają spadki. W ten sposób nam też się udało dość mocno dogonić średnią europejską. Polepszamy się coraz bardziej, mamy dobry kapitał ludzki, mamy dobrze wykształconych ludzi i ja widzę tutaj jakby duże pole do popisu. Szczerze mówiąc, rozmawiając też z firmami komercyjnymi, ma się wrażenie, że jest pozytywne nastawienie co do przyszłości. Więc jeżeli ten wzrost się utrzyma, to raczej sytuacja będzie dobra. Jest pewne ryzyko oczywiście, to trzeba zawsze rozważyć. Widać na przykład, że inwestorzy zaczynają lokować, tak jak już pan profesor powiedział, galerie handlowe w mniejszych miejscowościach. Jest to oczywiście związane z pewnym ryzykiem, no ale inwestor tworzy jakiś rachunek, prawda, ryzyk i potencjalnych zysków i decyduje się na taką inwestycję.